Moving puppet. Nana, cześć Gryzmołku! Cześć Pańko! Cześć Kicku! Na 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 la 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 na na spadochron, słoń, płaszka, pszczoła i Messi. Tam jest napis Gryzmołki, Gryzmołka.
Wodna przejażdżka.
Spakowałem strój kąpielowy, piłkę, koło, wiaderko i to wszystko. Chodźmy prosto na plażę.
O, chcę w końcu popływać w morzu. Jesteś gotowy? Masz już wszystko?
Ej, Gryzmołku, a rękawki do pływania?
Szkicku, masz już przecież koło, to wystarczy.
Pływanie mi nie wychodzi. Koło to dla mnie za...
Nauczymy cię. Zgadzasz się, Bulgotko?
O, dziękuję. Bulgotko, jak to się robi? Dobrze, czyli macham rękami w taki sposób.
<laughs> Idzie ci całkiem nieźle.
<laughs> Ale tej sztuczki chyba nie powtórzę.
<laughs> Moment, wiem. Czas na gryzmo zgadywankę.
Czy dzięki niej będę wiedział, jak pływać?
Nawet lepiej. Ten ktoś weźmie cię na barana.
O, na barana pod wodą!
Kto może cię wziąć na barana pod wodą? Zaczynam od narysowania troszkę wygiętej, odwróconej kropli.
No tak, już wiem.
Tak, to kto to?
Mały delfin.
Mały delfin? Żartujesz?
No już, mały. Daj na siebie wskoczyć. Tak, ruszajmy! <laughs> O, jejku, jest mi niedobrze. Ten delfin był genialny, ale dla mnie o wiele za szybki.
Oj, spokojnie, Szkicku. Mój gryzmołek jest znacznie wolniejszy. Popatrz, co teraz rysuję.
Co to może być? O, no tak, ośmiornica.
Ośmiornica? Żartujesz?
Ośmiorniczko, skoczę na ciebie.
<laughs> Chyba wolała ci zrobić żart.
Tak, ale bardzo nieśmieszny.
Poza tym, gdy ma się tyle macek, ciężko kogoś brać na plecy.
To prawda. Więc kto to jest?
Musisz zgadnąć sam. Pora dodać coś, co wygląda jak taki mały pazur.
No jasne, to mała krewetka.
Krewetka? Żartujesz?
Oj, ale jesteś słodka, maleńka. A, chcesz się pobawić? Skakuj! Patataj, patataj, patataj!
Oj,
Fajna krewetka.
Ktoś miał ciebie nieść.
No tak, to prawda. Ale na plaży koniecznie przywitajmy się z krewetkami, dobrze, Gryzmołku?
<laughs> Jasne, ale najpierw powiedz, kto mógłby wziąć cię na barana pod wodą.
Jak głowa małego konia.
O, to dobry trop, Szkicku, ale to nie jest zwykły koń.
Konik morski? A tak, konik morski! Jego bez problemu mogę ujeżdżać pod wodą.
Zgadza się. Niech do akcji wkroczą kredki.
O, hej, koniku morski! O,
<laughs> Popatrz, Szkicku, zaprzyjaźnia się z Bulgotką.
Przecież miał mi pomagać w pływaniu.
Wiem, co możemy zrobić. Bulgotkę też zabierzemy ze sobą.
O, to doskonały pomysł! Wszyscy razem na plażę!
Tak! <laughs>
Jest mały gisiczek.
Ha, to było super! Nasz konik morski pomógł mi w pływaniu.
<laughs> Widziałem, że dobrze cię nauczył, jak to robić.
Tak, ale mimo to chcę popływać, trzymając się ciebie.
<laughs> O, jesteś zabawny. A wy może porysujecie teraz razem z nami.
Okej.
Gotowi? Do dzieła!
Kto może?
Weźmy przybory.
Zacznijcie od narysowania ogona, który wygląda jak delfin.
Delfiny są super, ale pływają za szybko.
To prawda.
Pora dodać tułów.
Przypomina mi ośmiornicy, ale na nią nie da się wejść.
Tak, dorysujcie prawą część głowy.
O, wygląda jak krewetka.
O, tak, zgadza się. Pozostało dokończyć końską głowę, dodać płetwę i gotowe.
Ha, ha, ha. Uhu.
Oto wasz własny konik morski.
Na nim najlepiej przemierzać morza, szczególnie gdy towarzyszy ci rybka przyjaciółka.
Ciekawe, czy wasi przyjaciele go poznają.
Wystąpili Gzmajsi Bańka i Konik Morski. 2015.